The way she walks, the way she talks, we all know the girl's halfway dead, dead, dead. You're selling your soul for a whiskey and coke, and you're a suicide for tequila and lime. And I gotta admit, when I first saw you hit the dance floor with your grind, you sent me out of my mind. But after watching you crawl in the dark, by the end it's getting old, out of soul, out of soul, out of all. But you're screaming, I don't care, I don't care, I don't care. Turning up, you always do. Head to toe, covered in tattoos. Sooner or later, you're gonna come loose. What the fuck you gonna do? Turning up, you always do. Head to toe, covered in tattoos. Broken hands and a bleeding soul. Fuck it up, you fuck it up. Turning up, you always do. Head to toe, covered in tattoos. Sooner or later, you're gonna come loose. What the fuck you gonna do? Turning up, you always do. Head to toe, covered in tattoos. Broken hands and a bleeding soul. Fuck it up, you fuck it up.
Siemanko, z tej strony Fatal Dominik i dzisiaj gramy sobie w B F A, a ze mną dzisiaj jest gość.
Siemanko, z tej strony Pielu!
<laughs> Dzisiaj tak to...
Dzisiaj gramy w B F A! Jak niczym Kamilek Steinbach, witam serdecznie wszystkich.
<laughs> Ja. Dawno nie było, znaczy w ogóle chyba nie było Piela na moim kanale, więc teraz...
Jak to w ogóle nie byłem? Byłem i to ze sto razy. Nie no, byłem, na pewno, no to nie, tu nie wkręcaj. Bo byłem, w B F I-ku przynajmniej, nagrywałeś chyba B F I-ka.
No nagrywałem, ale nie wiem, czy byłeś.
Ajajaj.
O, ale zlogowało.
W każdym razie dzisiaj jestem...
Kurczę, nie umiem tym M pięć K grać teraz. Dawno nie grałem.
Że to mój gostek był. O Jezu, dlaczego do moich gostków strzelam? Czy ty jesteś...
Dobra, zabiłem.
O, jesteś przeciwko.
Przeciwko jestem?
Tak jest, to chyba...
No to pojedynek, to no nie wiem jak nazwę odcinek.
<laughs>
Fatal kontra Pielu.
Ach, wbił mi kilka kulek w plecy. Dobra, nie umiem grać, ale zniszczę cię.
Lol. To nie asasinek, to nie asasinek, tu mnie nie zniszczysz.
<laughs> Jezu, Jezu, no cały czas ten setny orzech mnie zabija, no. dwanaście do jednego.
Setny orzech!
No, no bo kurde, dwanaście do jednego ma i wejść przeciwko takiemu gra.
Ała.
Jak ja nienawidzę takich ludzi, no. W sumie tak samo ludzie mogą czuć grając się ze mną czasem w...
Ała. Asasinka.
No.
I w Lola. Pierwszy level mnie zabił, Boże nie.
<laughs>
Żółtodziób mnie zabił.
Żółtodziób.
No, taki żółtodziób, nie?
Ranga jak w tym.
W Wormsach, Wo- Worms World Party. Ostatnio na telefon sobie na Androida zgarnąłem sobie emulator do tego. Przechodzę sobie kampanię, czyli to znaczy... Ło, ale mu roztrzaskałem ryja.
<laughs> Kim ty grasz? Aha, ty grasz tym inżynierem, tak?
No, wzią... Nie, wsparciem gram. Wziąłem krowę, gostek idzie i tak mu kilka kulek w twarz normalnie. No co mi piszczysz, komputerze? Kurde, przegrzewa się ten komputer.
Co mi piszczysz? <laughs> Jaki koleś?
Znowu on, Boże.
Co mi piszczysz, mój komputerze?
Wezmę może coś szybszo, szybciej strzelnego.
Scar L, hmm.
Od tego mało strzelałem. Strzel... Kojarzy broń A dziewięćdziesiąt jeden?
Tak.
Dobra jest?
To była moja ostatnia broń, jaką sobie odblokowałem na tym. Na... Właśnie na inżynierze.
O.
Prawidłowo apteczka leci. O, ale ktoś mi jakiś snajper. Jaki dystans. Prawidłowo chłopaki tam widzą, strzelają z daleka. A ja sobie z...
Boże, ja do naszych cały czas strzelam. Dobrze, dobrze, że to nie hardcore.
No, bo to już byś chyba poleciał.
Płoniesz!
Wow, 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 wow.
O, ładnie leci.
Ajajaj, nie no, Scar L to nie moja broń. O, nawet nie mam lagów takich fajnych.
To gicior.
Dobra, wezmę sobie A U G.
Jezu, Claymore.
Sztajerka.
Skubany. Z Claymora mnie tutaj cwaniaczek.
Bum, bum, bum.
Jep.
Co chłopak robi? Ucieka. Jezu, jak was tam dużo. Nie podnoś się! Wstawaj! Pięknie!
Wiesz, że byłem za tobą centralnie, ale w ostatniej chwili zeskoczyłeś.
O, uleczyli mnie.
W ostatniej chwili zeskoczyłeś, a ja cię już z noża brałem. Już, już machnąłem nożem, ale uciekłeś. I zabiłem was.
A, wiesz, a i tak mnie uleczyli, więc nie zaliczyło ci.
Nie ma jeden zero?
<laughs> Nie, zobacz. Ja dalej żyję. O, ktoś granatem dostał.
Ale zabójstwo dostałem, bo za...
Wow.
zawsze się zabójstwo dostaje. Z tego co kojarzę.
Spokojnie. Jestem z tobą, ziomeczku. Ale ten snajper tam kampi. No i nie trafiłem go. Plamidor jakiś tam pisze, że kto? Ktoś tu próbuje...
Asysta przy zabiciu. No nie! <laughs> jeden jeden jest.
Ktoś tu próbuje, kurde, z, z tego, z jakiejś bazuczki strzelać.
Asystę, asystę zaliczyłem. A, a to ładnie poszedł pocisk.
Skupienie.
Skupienie musi być.
Skupienie i spokój mistrza.
Jakiś koleś spłynął.
Zarąbista jest ta broń A dziewięćdziesiąt jeden, tak? Czy jak ona?
No, Anton z niej strzelał, no ona jest bardzo dobra.
Epic. <clears throat>
Ktoś mi, ktoś mi gonia, to mój.
Ja.
Nie! Dobra, leczyłem przynajmniej mojego. Ech, padłem jak... Och, jak bohater.
Jezu, dlaczego? Co? Było pięciu naszych, akurat mnie musiał zabić. Peszek. To co mówisz, że jeden jeden?
Tak.
Jeb! No znowu asysta przy zabiciu z przygwożdżeniem. Nie, <laughs> nie, nie zdążyłem.
Jezu!
Kurde, kurde! Ja przeładowywałem akurat.
G osiemdziesiąt jeden zabiłem. Ktoś mi uratował. Ja! Ładowałeś, bo tak dziwnie tak właśnie stałeś. Ja tak fuck, wskakuję, widziałem czerwony nick.
Nie wiedziałem, co zrobić.
<laughs> dwa jeden.
Eee, tak. No co, co? Dopiero ze spawnu wyszedłem, lol, ludzie.
Cóż garniesz?
pięć procent życia. Trzeba się ukrywać przed Dominikiem teraz.
Jezu! Spokojnie, Redison. Damn you. Gdzie ty, Pielu, się chowasz? Co to jakiś tutaj? O! Aj, nie udało mi się z noża. Czwarty level. O, już czwarty level wbił? Albo mi się wydaje. Nie. Jeszcze nie. Może to... To było niemożliwe, jak on był.
No co, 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 co?
Czwarty level.
Jak na hardkorze padłem, na trzy kulki normalnie.
Możliwe, że premium.
Premium. Battlefield Premium. U, zabiłeś naszego, niedobrze.
Tak. O Jezu, Re Raisin. Ale zgarnął. piętnaście sześć. A ty jak tam? Gdzie ty jesteś? Bo cię nie widzę. Ty masz dziesięć czternaście.
E, dziesięć czternaście.
No ładnie, no. Jak po takiej przerwie długiej. Ruski Battlefield, wiesz jak to jest.
Tak jest. Nie no, po polsku gram, nie przesadzę.
No teraz po polsku.
Teraz tak.
<laughs> Chyba cię widziałem. A kuku? Ach, Raisin, znowu ten Raisin. P dziewięćdziesiąt.
Gunwo!
Gunwo.
Co? Jak mnie ustrzelił? Z metra chyba.
S W D.
Paki frajer, z noża go.
No nie! <laughs> Nie, zabiłeś mnie.
Ciebie? Ja nawet nie widziałem.
No, mnie zabiłeś. Ale to byłem ja.
To, no to trzy jeden Pielu.
No co jest, kurde, no. Jak mnie cisnął w ogóle, nic nie mogę zrobić. Słabo.
To co by się działo na hardkorze?
No, wczoraj, ogólnie wczoraj grałem trochę, to mi też tak nie za dobrze szło.
Na hardkorze ci nie za dobrze szło?
Nie pamiętam, na czym grałem.
Jezu, ktoś tu poległ. Żyjesz czy nie żyjesz? Nie zabiłem gnoja.
Jezu, trzech naraz się zrespiło. Co to jest w ogóle?
Życie, Pielu, życie. To jest życie jak na speedzie.
<laughs> Z granata rzuciłem jakieś dziesięć sekund temu, dopiero wybuchło. Żal.
Niedobrze.
Uff.
Ktoś chyba na dźwigu kampi, bo...
To nie ja.
Bo ktoś jest na górze.
Kurde, zdjął mnie. <laughs>
Kto cię zdjął?
Na dźwigu byłem.
What the fuck? Fart. A kuku? Na normalu mi lepiej idzie. Zabiłem już, kurde, ca ca już trzech chyba zabiłem z noża.
Asysta. Jeszcze nikogo, jakoś nie ostatnio nie mogę zanożować nikogo.
<laughs> Zanożować. A mi się bardzo dobrze gra, Pielu, wiesz? Zbliżamy się do końca rundy. Wygrywamy z wami. Gramy do dwustu pięćdziesięciu i kończymy to.
Nie no, już hedzik był, już był hedzik.
Jezu. Jakie zamieszanie. Jaki to jest koks, no.
To?
No i ja, no pff, zabiłem kolesia, nie wiedziałem jak nawet.
Ło. <laughs> Cwaniaczek.
Co ja tu robię, co ja tu robię? Triple kill.
<laughs>
Quadra kill. Jeszcze quadra nie wbiłem, no ten frajer na...
Co, bez przesady, no w głowę dostała i mnie zabił. Ze snajpy może jeszcze.
Co chłopak robi?
Co?
Co za drybler.
Trochę trzeba przywrócić kolorków. Nie mam już granatów. Mam jeszcze jeden, no. Sprytnie.
O Boże.
Jesteś tam? Gdzieś? Macie coś znaleźć teraz, nie wiem, co ty jesteś. Kim ty jesteś?
Yy, wsparciem.
Ja, jest, ja jestem tym.
Biegam po tym, po środku.
Ja jestem medykiem. O, no już strzelałem do ciebie. Chwyt, przy...
piętnaście dwadzieścia, nie ma tragedii.
Chwyt przedni, spokojnie żyjemy.
Bez przesady.
Oj, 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 mnie zdjął ze snajperki. Premium. No. siedemdziesiąta piąta gwiazdka w snajperce.
O.
Czaisz to?
Nie czaję.
Taką gwiazdkę mieć? To jest chyba siedem i pół tysiąca zabicia.
Lol, ja z najlepszej broni mam czterysta coś.
Ja mam tysiąc coś. tysiąc trzysta z U M P.
No bez przesady, no!
Jezu.
<laughs> Przecież plecy!
No nie!
Byłem za tobą, nacisnąłem F i pokazał cię, że cię trafiłem, tylko nie było animacji. Po prostu zraniłem cię tylko. Co za absurd, co ty, premium?
Ale zabiłeś mnie, czyli jest ile?
trzy dwa.
O. Hmm, co by teraz tu wziąć?
Kurde. Ja nie mogę. Dostałeś, kurde, noża, nożem po plecach i nic.
Ha.
Takie kurde, już anima jest, patrzę, jest, jest, jest! <laughs> Ale to będzie perfekcyjnie wyglądać na filmie. A tu nie, musiał, musiałem znowu ci od tyłu cię zakatować. No! Ten setny orzech, to ja nie wiem, co on odwala. Ten Matthew... Side Matthew, czterdzieści dziewięć do dziewięciu. Jakiś pro...
Aha, jest medal walka wręcz.
dziesięć tysięcy?
Nie, nie medal, tylko sorry, ten. Jezus. Ten, nie medal, tylko... Mm, ta, beretka. Czy mnie komar, kurde, chyba ugryzł, bo coś mnie zaczyna już wszystko gryźć, przeszkadzać i dekoncentrować mnie.
A. Jest! Zabiję kogoś z noża, ale nie ciebie niestety.
<laughs> Ale ja zaraz go uleczę. A już go uleczyli. Ty tam z jakąś krową latasz, bo słyszę to. Nie granat!
O, jestem trzecie miejsce na u nas, to nie jest tak źle.
A ja mam drugie. pięć tysięcy punktów mam. A to za leczenie też dużo jest, nie?
No to no.
Giń.
O, zabili go, dziwne.
Ole dzikus, ole dzikus, zablokowałem się. Ole dzikus.
Ale dzikus, no i mnie tyłem.
Jezus, ale on leci ze mną.
Kurde, siedemdziesiąta piąta gwiazdka. Fuck. Ja zaraz chyba wezmę snajperkę Pielu i gdzieś się za ciebie zakampię i będę tylko patrzył, gdzie tam biegasz, żeby cię tylko ustrzelić.
No bo jeszcze piętnaście kili właściwie, to nie wiem, czy zdążysz.
Kurwa, co tu się dzieje? Ktoś mnie tu z noża próbuje ubić, ja tu ładuję. Strzelec wyborowy, trafienie w głowę.
dwa dziewięć, Boże. Z gostkiem mam jakimś. Co?
To latasz za mną z nożem?
A nie wiem, gdzie ty jesteś, ktoś na dźwigu od was był.
Uu. Ole mnie zdjęli. Pierwszy level mnie zabił. Ach.
Co ty gadasz?
No. trzydzieści osiem piętnaście mam. Taki ze mnie kocur. No koniec, ja chciałem już cię zastrzelić, to byłeś ty.
Kurde, myślałem, że... A ktoś od kogoś padłem. A ja myślałem, że ciebie zabiłem, ale zabiłem jakiegoś innego gościa. trzy dwa przegrałem, kurde!
No, ale dobrze się grało. Dobra, to by było chyba na tyle w tym randomowym odcinku grania.
<laughs> O!
Zobaczmy jeszcze tylko, jakie beretki dostałem. A ty jak tam, Pielu? Dużo dostałeś beretek? O, dostałem medal. O, proszę.
Wy... Wybawiciel, karabinek.
Zespołowy deathmatch medal, dziesięć tysięcy. I walka wręcz siedemnaście.
Przygwożenia, strzelec wyborowy, lekki karabin maszynowy, zespołowy deathmatch. Wczoraj dostałem medal za coś. Za, a, za ten. Za to, że goście zlatują ze spadochronu z moich czujników. To, za to dostałem medal.
O, to ładnie. E, ja mam najwięcej zabić z A U G dwadzieścia pięć. Najlepsza seria siedem.
Mhm.
siedem pod rząd zabiłem.
O kurde.
Dobra, to by było na tyle. Pielu, możesz się pożegnać.
Siemanko wszystkim!
No, siemanko, do usłyszenia i może jeszcze kiedyś wrzucę jakiś, znaczy na pewno wrzucę jakiś odcinek z Pielem, bo no, Piel będzie chciał się zrewanżować. No to trzymajcie się.
Na razie.